Witam Państwa na prezentacji, podczas której poruszymy temat definiowania kryteriów ryzyka oraz możliwościach, jakie posiada w tym zakresie aplikacja e-risk. Prezentacja została przygotowana przez firmę PBSG, świadczącą w sposób kompleksowy usługi doradcze i szkoleniowe. Specjalizujemy się w obszarach takich jak bezpieczeństwo organizacyjne, bezpieczeństwo teleinformatyczne, ryzyko, ITIL, ciągłość działania oraz zarządzanie procesami. Swoje usługi każdorazowo opieramy na sprawdzonych rozwiązaniach technologicznych. Norma ISO 31000 zaleca, aby organizacja zdefiniowała kryteria, które będą używane do oceny istotności ryzyka. Kryteria te powinny odzwierciedlać wartości, cele i zasoby organizacji. Niektóre kryteria mogą być narzucone lub pochodzić z wymagań prawnych, czy też regulacyjnych lub innych, do których organizacja jest zobowiązana. Ponadto powinny być stale przeglądane i w razie potrzeby modyfikowane. Wiele narzędzi informatycznych wspierających proces zarządzania ryzykiem wymaga przyjęcia z góry zdefiniowanych kryteriów lub uniemożliwia ich modyfikację w ramach doskonalenia samego procesu. Aplikacja e-risk nie narzuca na użytkownika takich ograniczeń. Dzięki swej otwartej strukturze możliwe jest dowolne konfigurowanie kryteriów ryzyka, jak również ich swobodna modyfikacja w czasie rzeczywistym. Aktualnie w metodyce zaimplementowanej do narzędzia e-risk kryteria oceny ryzyka to prawdopodobieństwo oraz następstwa wystąpienia ryzyka w kontekście finansów, reputacji oraz realizacji podstawowych zadań. Oceniający w każdym przypadku ma do dyspozycji skalę pięciostopniową z odpowiednim opisem. Wyobraźmy sobie sytuację, że po przeglądzie systemu zarządzania ryzykiem okazało się, iż dotychczas stosowane opisy na skalach oceny są niewystarczające czy też niezrozumiałe dla właścicieli ryzyka i wymagają doprecyzowania. Nic trudnego. Użytkownik posiadający odpowiednie uprawnienia przechodzi do kreatora formularzy i wprowadza odpowiednie modyfikacje w formularzu ryzyka. Na przykład skala prawdopodobieństwa wystąpienia ryzyka wymaga rozszerzenia opisu. Wybieramy odpowiedni punkt i wprowadzamy odpowiedni opis. Rozszerzymy o przedziały procentowe.
Analogiczne modyfikacje mogą zostać podjęte w sytuacji zmian kryterium wystąpienia ryzyka w kontekście strat finansowych. Co natomiast w sytuacji, gdy niezbędne jest wprowadzenie dodatkowych kryteriów ryzyka, na przykład następstwa wystąpienia ryzyka w kontekście bezpieczeństwa. W tym celu tworzymy dodatkową listę rozwijaną. Wybieramy odpowiedni komponent, następnie nazywamy wprowadzony komponent i definiujemy skalę oceny. Skala ta będzie podlegała ocenie, w związku z czym należy zaznaczyć odpowiednią pozycję w formularzu. Dodatkowo możemy wprowadzić wycenę finansową danego ryzyka. W tym przypadku pomocny będzie komponent liczba rzeczywista. Wprowadzamy nazwę i zaznaczamy, iż podlega on ocenie. Zapisujemy wprowadzone zmiany. Ponieważ komponenty powiązane są ze skryptami, oprogramowanie pyta nas, czy ma przeliczyć skrypt. Aktualnie nie będziemy wykonywać takiej czynności. Sprawdźmy, jak wygląda teraz ocena ryzyka. Przechodzimy do zakładki Monity i wybieramy przykładowe ryzyko oraz klawisz Ocen. Wprowadzone zmiany są od razu widoczne dla właściciela ryzyka. Skala prawdopodobieństwa została rozszerzona o odpowiednie opisy, pojawiła się dodatkowa skala następstw w kontekście bezpieczeństwa, a także pole dotyczące wyceny finansowej. Narzędzie daje więc dużo możliwości w zakresie doskonalenia procesu zarządzania ryzykiem. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne prezentacje przygotowane przez firmę PBSG.